Szanowni Państwo, bardzo gorąco zachęcam do wysłuchania historii życia i dorobku szacownej Emilii Sczanieckiej. Śmiało można ją nazwać jedną z najważniejszych Polek XIX wieku. Samarytanka, patriotka i orędowniczka pracy organicznej. Dla wielu dziś to tylko postać historyczna, ale czy nadal możemy czerpać z tej historii inspirację? Moim skromnym zdaniem tak. Po usunięciu kurzu historii dostrzec możemy jakże aktualne kwestie, w których przodowniczką była panna Emilia. Zapraszam zatem do obejrzenia dalszej części filmu. Nazwisko tego rodu pochodzi od miejscowości Szczaniec, dawniej Sczaniec, znajdującej się w powiecie świebodzińskim, w obecnym województwie lubuskim. Pierwsze dokumenty, w których pojawia się to nazwisko, datujemy na koniec XIII wieku, kiedy to kasztelan zbąszyński Wojciech Sczaniecki w 1294 roku wraz z późniejszym królem Polski Przemysłem II wizytował Słupsk i Gdańsk. Jeszcze w średniowieczu ród ten podzielił się na dwie gałęzie, polską i niemiecką, czyli odpowiednio rodzinę Sczanieckich i rodzinę von Stęcz. Tak też brzmiała niemiecka wersja nazwy miejscowości Szczaniec. Bezpośredni przodkowie bohaterki niniejszego filmu Emilii Sczanieckiej wywodzili się z Łagowca koło Trzciela w powiecie międzyrzeckim. Protoplastą tej linii był Jerzy Sczaniecki, urodzony w ostatnim ćwierćwieczu XVI wieku. Ród Szczanieckich legitymuje się herbem Osoria. Współczesny opis herbu brzmi następująco. Na tarczy w polu czerwonym złote koło wyszczerbione ze srebrnym krzyżem. W klejnocie trzy pióra strusie, labry herbowe czerwone podbite złotem.
Ojcem bohaterki naszej opowieści był Łukasz Sczaniecki, urodzony w 1780 roku. Łukasz był synem starosty średzkiego Sylwestra i Anastazji ze Skórzewskich, po których odziedziczył rozliczne dobra ziemskie. Niewiele informacji o nim zachowało się do dziś. Pewne jest natomiast to, iż służył w wojskach polskich w okresie insurekcji kościuszkowskiej. Pierwsze małżeństwo zawarł z Franciszką z Gajewskich herbu Ostoja, która niestety zmarła wcześnie, bo już w 1799 roku. Mieli syna, który jednak również szybko dokonał żywota jeszcze w wieku dziecięcym. Drugą żoną Łukasza została Weronika z rodziny Wyssogota Zakrzewskich. Przyszła na świat w 1790 roku jako córka rotmistrza wojsk polskich i łowczego gnieźnieńskiego Krzysztofa. Ze związku Łukasza i Weroniki urodziło się pięcioro dzieci. Konstanty 1803 rok, Nimfa 1803, Emilia 1804, Stanisław 1806 oraz Kordula 1808. Emilia Helena Sczaniecka przyszła na świat 20 maja 1804 roku w Brodach. Tutaj została ochrzczona w pięknym drewnianym kościele pod wezwaniem świętego Andrzeja Apostoła. Tutaj też spędziła dzieciństwo w nieistniejącym już dziś pałacu. W 1810 roku w wieku 6 lat utraciła ojca, który zmarł w jednym ze swoich majątków w Nietrzanowie. Z początku edukację odbierała w zaciszu domowym. Następnie od 1813 roku przez 3 lata uczęszczała wraz z siostrą Nimfą do żeńskiej pensji Jana Samuela Kaulfusa w Poznaniu. Tam duży wpływ na poglądy patriotyczne młodych panien miał jeden z pedagogów, Jan Wilhelm Kasjusz. Wówczas zaczytywała się w książkach i chłonęła patriotyczną aurę, która towarzyszyła tamtym czasom. W 1816 roku zamknięto pensję Kaulfusa. Emilia wraz z siostrą przeniosły się więc na pensję państwa Trimali, a później do szkoły żeńskiej Rajda. Po śmierci matki Weroniki w 1818 roku, mimo początkowych protestów babki Anastazji, Emilia i Nimfa zostały umieszczone na prywatnej pensji państwa Laforgue w Dreźnie. W Saksonii uzyskały wychowanie i edukację typowe dla klasy arystokratycznej, a także poznały polskie środowisko emigracyjne. W okresie drezdeńskim Emilia po raz pierwszy zetknęła się z konspirującą młodzieżą z Związku Polonia w Berlinie, który utrzymywał kontakty ze Związkiem Wolnych Polaków w Warszawie.
W 1822 roku Polonia przestała istnieć w wyniku aresztowań. Po skończeniu edukacji w Dreźnie Rada Rodzinna zdecydowała o podziale majątku pomiędzy dzieci Łukasza i Weroniki Sczanieckich. Emilii wówczas przypadł Pakosław, Michorzewo i Michorzewko. W tym czasie prowadziła życie charakterystyczne dla elit ze sfery ziemiańskiej. Był to też idealny czas do zamążpójścia. Na początku lat 20. XIX wieku poznała Karola Marcinkowskiego, poznańskiego lekarza i organicznika. Z nim związany jest wątek miłosny, co prawda nieudowodniony, a stanowiący mimo wszystko znakomitą pożywkę dla lepszych i gorszych literatów. Jeden z nich, Maurycy Mann, popełnił dramat pod tytułem Sztuka i miłość, który ugruntował plotki o rzekomej bliskości pomiędzy doktorem a panną Emilią. Później pisały o tym Helena Łuczak-Kozerska czy Dioniza Wawrzykowska-Wierciochowa. Trudno oprzeć się wrażeniu, że im mniej dowodów na owe uczucie, tym bardziej popuszczali wodze fantazji kolejni pisarze. Mit ten wzmocniony został także przez dobry skądinąd serial historyczny pod nazwą Najdłuższa wojna nowoczesnej Europy. Emilia, zdawać się mogło, żyła jednak tym, co się działo na świecie, a działo się sporo. Dużym zainteresowaniem Emilii cieszyła się walka narodowo-wyzwoleńcza Greków spod jarzma tureckiego. Sprawa musiała być jej bliska, gdyż podobno założyła Komitet Pomocy Grekom, a i sami Grecy mieli jej działalność jeszcze długo pamiętać. Nawiązała kontakty z odradzającym się ruchem narodowym, Związkiem Kosynierów, który krótko i w ograniczonym stopniu działał na rzecz wywołania powstania. Panna Emilia swoje rewolucyjne nastawienie wzmocniła wizytą w Paryżu tuż po rewolucji lipcowej w 1830 roku, która obaliła przywróconą 15 lat wcześniej dynastię Bourbonów. Nawiązała tam znajomość z Marie-Josephem de Lafayette'em, bohaterem rewolucji francuskiej i amerykańskiej. Wracała do księstwa przez równie zrewoltowaną Brukselę. W nocy z 29 na 30 listopada 1830 roku wybucha powstanie listopadowe w Królestwie Polskim w zaborze rosyjskim. Na wieść o czynie zbrojnym do kongresówki zgłaszają się liczni Poznańczycy. Wśród nich bracia Emilii, Konstanty i Stanisław. Ona sama zaś została na miejscu, by, jak nakazał jej brat Konstanty, organizować składki, ochotników, broń, konie i środki opatrunkowe. Emilia wzięła się zatem do pracy. Jeżdżąc po księstwie, zebrała 8000 talarów na cele powstańcze. Sama dołożyła od siebie dwa razy tyle. Były to pieniądze uzyskane m.in. ze sprzedaży lasu i pożyczek od lwóweckich Żydów.
Tytus Działyński miał powiedzieć, że to dzięki działalności Emilii Sczanieckiej szwadrony jazdy poznańskiej mogły w ogóle istnieć. Sczaniecka nie wytrzymuje w księstwie i postanawia ruszyć do Warszawy. Wyjeżdża z fałszywym paszportem, przebrana za służącą pani Koczorowskiej, zmierzającej do chorego męża. Panna Emilia nie mogła i nie chciała brać udziału w walce zbrojnej. Uważała, że miejsce kobiety patriotki jest przy pracy samarytańskiej. Znalazła swoją siostrzaną duszę w postaci Klaudyny Potockiej, z którą przygotowywały środki opatrunkowe, a następnie brały udział w urządzaniu lazaretów dla rannych. W drugiej połowie lutego 1831 roku, kiedy to rozgrywa się bitwa pod Grochowem, Emilia Sczaniecka pracuje najpierw w szpitalu ujazdowskim, a następnie w szpitalu wolskim. Na początku pracuje w kuchni, dopiero później rozpoczyna opiekę nad rannymi. Praca ta jest niezwykle trudna i wyczerpująca nie tylko fizycznie. Niedoświadczona takimi warunkami przeżywa chwilowe wyczerpanie nerwowe. Po burze, którą otrzymała od posługacza szpitalnego, wraca do pełni sił i aktywności. Panna Emilia staje się popularna w środowisku powstańczym. Nazywana jest Czarną Panią, a to za sprawą koloru, który lepiej maskował krew na sukniach. Ciężko pracuje w lazarecie mieszczącym się przy koszarach Gwardii. W stolicy znajduje się 12 tysięcy rannych. W prasie warszawskiej sypią się same pochwały dla dzielnej Samarytanki. Od kwietnia 1831 roku Sczaniecka pracuje w Pałacu Łubieńskich. W tym budynku rodzina Raczyńskich założyła lazaret nazywany Szpitalem Poznańskim. Panna Emilia objęła mimo początkowych oporów zwierzchnictwo nad tą placówką. W posłudze pomaga jej niezawodna przyjaciółka Klaudyna Potocka. Mimo ciężkiej pracy znajdowała czas na korespondencję z różnymi osobistościami z księstwa, organizując kolejne środki pieniężne i nie tylko. Po przegranej przez polskie wojska bitwie pod Ostrołęką wybrała się z Potocką na teren pobojowiska. Pomagając rannym, zaraża się cholerą. Choroba przebiega jednak dość łagodnie. W sierpniu 1831 roku w powstańczej Warszawie dochodzi do samosądów. Panna Emilia pomaga ukrywać niektóre osoby przed sprawiedliwością tłumu. Do września 1831 roku znajdowała się w Warszawie, a po kapitulacji miasta towarzyszyła żołnierzom maszerującym do Modlina. Wraz z Potocką przekroczyły granicę pruską i dotarły do Torunia. Podczas tej podróży znów występowała jako służąca pod przybranym nazwiskiem Dorota Grossen. Niedługo potem postanowiła powrócić w rodzinne strony.
W lutym 1831 roku władze pruskie nakazały swoim obywatelom przebywającym w Królestwie Polskim na powrót do księstwa w terminie 4 tygodni. Konsekwencją niestawienia się była konfiskata majątku i zarzut zdrady stanu. Już 14 czerwca 1831 roku toczył się proces przeciwko Emilii Sczanieckiej. W sądzie bronił jej stary Napoleończyk pułkownik Józef Grabowski z Łukowa. Efektem procesu było objęcie sekwestrem jej dóbr. Przebywała u swojej siostry Nimfy Łąckiej w Chraplewie. Pomimo swojej sytuacji prawnej nie rezygnowała z ostentacyjnej postawy patriotycznej. W Lwówku organizowała msze żałobne, m.in. za porucznika Konrada, który walczył za polską sprawę, a przez Prusaków uważany był za zdrajcę. Proces jej zakończył się wyrokiem, który przewidywał konfiskatę majątku i sześciomiesięczny pobyt w twierdzy. Na szczęście dla Sczanieckiej w 1833 roku na fali odwilży anulowano obie kary. Po odzyskaniu Pakosławia znów zabrała się do pracy. Opiekowała się bezrękim weteranem Antonim Golcem oraz dziećmi zesłańca na Sybir Jakuba Schroedera. Mimo nadzoru policyjnego zgłosiła się również do pracy w Komitecie Dam Wielkopolskich, którym kierowała Józefa Grabowska. Owe damy zajmowały się udzielaniem pomocy weteranom powstania listopadowego, którzy przebywali na terenie Wielkiego Księstwa Poznańskiego. Emilia odbudowała majątek po stratach wywołanych zaangażowaniem w powstanie, także w aspekcie finansowym. Gdy spłonęła jej dawna rezydencja w Pakosławiu, postanowiła wybudować nowy pałac. Po trwającej kilka lat budowie zamieszkała w nim w 1840 roku. Swoje demokratyczne poglądy, oczywiście na miarę wieku XIX, zamanifestowała poprzez inwestycję intelektualną w swoich poddanych. W 1834 roku założyła w Pakosławiu szkołę dla dzieci wiejskich. Jej sława jako wzoru Samarytanki zatoczyła europejskie koła. W 1835 roku prestiżowe francuskie Towarzystwo Montiona i Franklina przyznało jej złoty medal za pracę samarytańską. W owym czasie była osobą rozpoznawaną w całej Europie. Już wcześniej jej portret był przedrukowywany w wielu wydawnictwach. Emilia Sczaniecka wierzyła w sens walki zbrojnej o niepodległość Polski, a jednocześnie brała udział w inicjatywach poznańskich organiczników. Była wierna ideom demokratycznym w ówczesnym XIX-wiecznym rozumieniu.
Była osobą głęboko wierzącą i w sposób chrześcijański widziała równość. Konflikty klasowe nie dotykały jej dóbr. Była dobrą dziedziczką i doceniali to miejscowi chłopi. Nie paliła żadnych mostów i współpracowała ze wszystkimi frakcjami niepodległościowymi, zarówno emigracyjnymi, jak i miejscowymi. Chociaż nie lubiła hotelu Lambert i księcia Adama Czartoryskiego, to jednak nie odmawiała im współpracy we wspólnym celu. Nie ulegała modom, mimo że wszyscy zachwycali się Andrzejem Towiańskim i jego ideą mesjanizmu polskiego. Ona wyrażała się o tej idei z dużą rezerwą. Po powrocie do domu w 1833 roku nie zmieniła swoich zwyczajów i kontaktów z emigracją. Dużo ryzykowała pośrednictwem w kolportażu druków patriotycznych, w tym dzieł Adama Mickiewicza. Zorganizowała przerzut konspiracyjnych publikacji do Królestwa, wspierając przy tym miejscowych księgarzy, takich jak Stefański, Kamieński czy Żupański. Panna Emilia była cały czas aktywna. Nawet podczas podróży leczniczych, gdyż miewała częste niedowłady nóg, odbywała spotkania z emigrantami. W Brukseli spotkała się z Joachimem Lelewelem, a w Londynie ze Stanisławem Worcelem i Wiktorem Heltmanem. W Paryżu poznała Ludwika Mierosławskiego. Dbała o rozwój intelektualny, dlatego nawiązała kontakt z filozofem i socjologiem Edgarem Quinetem, którego odwiedzała podczas pobytów nad Sekwaną. Była przodowniczką w pracy organicznej, a w razie potrzeby odzywały się w niej dawne nawyki. W 1837 roku, gdy wybuchła cholera w Poznańskiem, znów mogła zadziałać, oddając do dyspozycji szpital w Pakosławiu. Należała do grona udziałowców spółki bazarowej w Poznaniu. Co ciekawe, grunt pod to przedsięwzięcie kupiony został od jej szwagra Antoniego Łąckiego. Była jedną z 23 kobiet wpisanych do spółki na 169 udziałowców. Smutnymi wydarzeniami w jej życiu były zgony babki Anastazji ze Skórzewskich, najbliższej przyjaciółki i rodzeństwa. Szczególnie brzemienna w skutki była śmierć Nimfy Łąckiej w 1838 roku. Sczaniecka zobowiązała się do opieki nad jej licznym potomstwem. Zabrała wtedy dzieci do Berlina, gdzie na Friedrichstrasse wynajęła specjalny pałacyk. Dopilnowała edukacji młodych Łąckich. Prowadziła w Berlinie dom otwarty i ciągle gościła w nim polskich emigrantów.
Pałac w Pakosławiu stał się punktem kontaktowym emisariuszy emigracyjnych. Emilia Sczaniecka sama musiała uważać, a jako przykrywka do jej częstych podróży służyła legenda utrzymywania kontaktów towarzyskich, chociaż znana była również ze swej ascetycznej postawy. W 1844 roku w Pakosławiu gościła m.in. Heltmana, a później Mierosławskiego. Panna Emilia, przewidując kolejne powstanie, zaczęła organizować i przyuczać kobiety do pracy samarytańskiej. Pomagali jej doktorowie Karol Marcinkowski i Teofil Matecki. W lutym 1846 roku doszło do nieudanej próby wywołania powstania na terenie Wielkiego Księstwa Poznańskiego przez Ludwika Mierosławskiego. Policja pruska uprzedziła akcję powstańczą prewencyjnymi aresztowaniami. Sczaniecka pomagała w ratowaniu spalonych konspiratorów. Uświadamiała lud wiejski, gdyż obawiano się wystąpień chłopskich na wzór rabacji galicyjskiej, która wydarzyła się mniej więcej w tym samym czasie. W rezultacie aresztowań odbył się proces nazywany Moabickim, a wśród oskarżonych znalazł się siostrzeniec Emilii Sczanieckiej Władysław Łącki. Istniało także duże zagrożenie uwięzienia panny Emilii. Oskarżony Mierosławski bardzo nierozważnie opisał śledczym pruskim całą strukturę działania organizacji, czym dostarczył argumentów do oskarżenia Emilii Sczanieckiej. Podczas przesłuchań w Pakosławiu jednak policja niczego nie osiągnęła, gdyż wszyscy chłopi zeznawali na jej korzyść. Na to jawne krzywoprzysięstwo władza pruska nie mogła nic poradzić. W 1846 roku zmarł dr Karol Marcinkowski, co było wielkim ciosem dla poznańskich organiczników, w tym dla Emilii Sczanieckiej. Na zmiany, tym razem rewolucyjne, nie trzeba było długo czekać. Rewolucja berlińska, która wybuchła 20 marca 1848 roku, znacząco wpłynęła na sytuację w księstwie. Zezwolono nawet na ratuszu w Poznaniu wywiesić flagę biało-czerwoną, co Sczaniecka i jej najmłodsza siostra Kordula Stablewska szybko uczyniły, szyjąc wielką chorągiew. Wiosna Ludów w Poznańskiem miała zakończyć się wspólną wyprawą polsko-pruską przeciw Rosji i stąd padł pomysł tworzenia polskich oddziałów zbrojnych. Szybko jednak Prusacy zaczęli się wycofywać z danych zobowiązań i rozpoczęła się pacyfikacja polskich komitetów narodowych. Emilia Sczaniecka znów zabrała się do pracy. 24 marca 1848 roku ukazała się odezwa do kobiet, a następnie rozpoczęły się prace organizacyjne dla całego księstwa.
Do powstałej dyrekcji opieki nad rannymi weszły oprócz Sczanieckiej m.in. Bibianna Moraczewska, Konstancja Jarochowska, Kordula Stablewska oraz lekarze Matecki, Cunow i Brawacki. Panna Emilia swojej skromności dowiodła odrzuceniem godności prezeski, zadowalając się pracą szeregowej Samarytanki. W Buku, czyli w stolicy swojego powiatu, zorganizowała kobiecy komitet powiatowy, a następnie rozpoczęła pracę nad innymi lazaretami, w tym we Wrześni, gdzie powstała placówka na 90 łóżek. Pod Książem wojska pruskie zaatakowały obóz polski, paląc miasteczko i gromiąc Polaków. Tam także nie mogło zabraknąć Emilii Sczanieckiej, która zorganizowała lazarety m.in. w Śremie, gdzie umieszczono rannych spod Książa. Panna Emilia znana była z niesienia pomocy w wyzdrowieniu wszystkim wojującym, co spotkało się z szacunkiem ze strony wroga. Szanowali ją także dowódcy pruscy, którzy niejednokrotnie pomogli zaopatrzyć placówki Samarytanek. Lazarety terenowe niedługo po tych wydarzeniach zlikwidowano, a następnie rannych przewieziono do Poznania do Pałacu Działyńskich. Sczaniecka w tym czasie założyła w Pakosławiu przytułek dla weteranów polskich z 1848 roku, którzy nie mieli lepszych perspektyw bytowych. Po wiośnie ludów Emilia Sczaniecka zmuszona była do odrabiania strat i spłacania długów, około 24 tysięcy talarów, które zaciągnęła na cele powstańcze i samarytańskie. Pomimo kolejnych trudności finansowych radziła sobie znakomicie, czego nie można powiedzieć o jej bracie Konstantym, szczerym patriocie, jednak fatalnym zarządcy, który stracił wąsowo na rzecz Niemców, a później także brodę. Od tego czasu panna Emilia szczególnie zwracała uwagę na polski stan posiadania ziemi w Wielkim Księstwie Poznańskim. Na wieść o wydarzeniach z Królestwa na początku lat 60. XIX wieku Sczaniecka organizowała msze żałobne. Po raz kolejny zaczęła organizować ruch samarytański, przewidując wybuch kolejnego powstania. Zaangażowała Moraczewską, Jarochowską i Wandę z Kwileckich Niegolewską. Z chwilą wybuchu powstania w styczniu 1863 roku decyzje te okazały się jakże trafne. Emilia Sczaniecka utworzyła Wielkopolski Komitet Niewiast. Była to ta sama struktura, co w 1848 roku. Walki powstania styczniowego toczyły się tylko na terenie Królestwa Polskiego i przy granicy rozpoczęto organizację lazaretów dla rannych. Do kwietnia 1863 roku tworzenie pracy lazaretów było na mocy tzw. Konwencji Alvenslebena tak samo ryzykowne jak organizacja oddziału powstańczego, a i takich nie brakowało.
Na czele komitetu stanęła Celestyna Działyńska. Został on podzielony na trzy wydziały. Pierwszy lekarski, kierowany przez Sczaniecką i doktora Mateckiego, drugi Wydział Opieki nad Wdowami, Sierotami i Więźniami Politycznymi oraz trzeci Wydział Zaopatrzenia. Centrum Wielkopolskiego Komitetu Niewiast było w Pałacu Działyńskich w Poznaniu. Kobiety z komitetu zorganizowały szpital w przygranicznym Strzelnie za cichą zgodą Prusaków. Samarytanki musiały przekraczać granice zaborów, a następnie opatrywać rannych bezpośrednio na pobojowiskach, niektórych zabierając ze sobą do Strzelna. W kwietniu 1863 roku panna Emilia była świadkiem bitwy pod Nową Wsią i wspólnie z córką Andrzeja Niegolewskiego, Magdaleną Rekowską, udzielała pomocy rannym bezpośrednio na pobojowisku. Wielkopolskie Samarytanki znalazły się również pod Brdowem i pod Ignacewem w maju 1863 roku. Sczaniecka pracowała w szpitalu w Strzelnie, a następnie organizowała pomoc, w tym pomoc prawną, rekonwalescentom. Szpital w Strzelnie rozwiązała pod koniec powstania w czerwcu 1864 roku. Ostatnie trzy dekady jej całkiem długiego życia przypadły na kolejne ważne wydarzenia w historii. Królestwo Prus stało się istotną częścią nowo powstałego w 1871 roku Cesarstwa Niemieckiego. Państwo to rozpoczęło coraz silniejsze naciski na społeczność polską, czego jednym z objawów był tzw. Kulturkampf, wywołany przez żelaznego kanclerza Ottona von Bismarcka. Miano Wielkiego Księstwa Poznańskiego zastąpione zostało przez prowincję poznańską. W owym czasie Emilia Sczaniecka stała się żyjącym symbolem. W swoim ostatnim trzydziestoleciu wiodła spokojne życie, jednak nie zaprzestała działalności samarytańskiej i publicznej. Miała okazję wykazać się podczas wojen pruskich, kiedy to na przykład w 1866 roku osadzono wielu jeńców austriackich na terenie księstwa. Podobnie po wojnie prusko-austriackiej na początku lat 70. XIX wieku organizowała pomoc dla jeńców francuskich, którzy znaleźli się w Poznańskiem. W 1870 roku swoje udziały ze spółki bazarowej przekazała na rzecz Towarzystwa Pomocy Naukowej imienia doktora Karola Marcinkowskiego. W tym samym roku utworzyła Towarzystwo Pomocy Naukowej dla Dziewcząt. Mimo swojej głębokiej religijności sprawę narodową zawsze stawiała wyżej. Drażnił ją też ultramontanizm polskich środowisk katolickich. Była osobą, która potrafiła się wznieść ponad podziały polityczne i wspierała swego czasu różnych bojowników, których poglądów nie podzielała, takich jak Jarosław Dąbrowski czy Walery Wróblewski. Za to obrywało się nawet pannie Emilii. W latach 70. XIX wieku traci ostatnich z rodzeństwa. W 1870 roku umiera Kordula Stablewska, a Konstanty Sczaniecki dokonuje żywota 3 lata później.
Panna Emilia nie ustaje w dobroczynności i ustanawia w swoich dobrach ochronki. Najpierw w Pakosławiu, później w Michorzewku i w Michorzewie. W 1880 roku jest gościem na 50. rocznicy wybuchu Powstania Listopadowego, gdzie siedzi pośród 150 przybyłych weteranów powstania, na honorowym miejscu w sali poznańskiego bazaru. Emilia Sczaniecka odeszła z tego świata 11 maja 1896 roku w Pakosławiu. W treści swego testamentu zapisała wiele konkretnych poleceń dla przygotowującego uroczystości pogrzebowe nauczyciela Magnuszewicza z Pakosławia. W ostatniej woli prosiła o skromną trumnę i uroczystość, a także o nieinformowanie w dziennikach o jej zgonie. Ponadto kazała rozdać ubogim uposażenie. Prośba o skromność nie została spełniona. Pogrzeb, który odbył się 15 maja 1896 roku, zamienił się w jedną wielką manifestację patriotyczną. Wystarczy podać za ówczesną prasą, że kondukt pogrzebowy rzekomo liczył kilkanaście kilometrów. Emilia Sczaniecka spoczęła na przykościelnym cmentarzu w Michorzewie. W chwili zgonu liczyła sobie 92 lata. Odeszła wówczas ostatnia wielka Polka XIX wieku. Pomimo upływu blisko 130 lat od śmierci Emilii Sczanieckiej, wciąż podtrzymywana jest pamięć o jej dokonaniach. Są ulice jej imienia, tablice pamiątkowe, mamy także szkoły, którym patronuje. Moim zdaniem warto zaprezentować szerszej publiczności, nie tylko kobietom, nie tylko Wielkopolanom, Emilię Sczaniecką jako wzór do naśladowania. Dobra organizacja, poświęcenie, wiara w swoje ideały to nie tylko słowa, ale przede wszystkim znakomity zestaw wartości do wyznawania na co dzień. Na koniec chciałbym przywołać słowa samej Sczanieckiej, która niegdyś w korespondencji zapisała taki oto bon mot. Wartość życia człowieka istnieje w tym, co pozostawia on drugim po sobie.